Dzień dobry, nazywam się Anna Łapińska, jesteśmy w Warsztatach Kultury i będę miała teraz przyjemność oprowadzić Państwa po wystawie W poszukiwaniu genius loci roztoczańskiego brzmienia, wystawie poświęconej suce biłgorajskiej i realizacji mojego stypendium pod patronatem Instytutu Muzyki i Tańca. Program Szkoła Mistrzów Budowy Instrumentów Ludowych umożliwia wykonanie instrumentu marzeń i tak też było w moim przypadku. Miałam przyjemność podjąć się realizacji rekonstrukcji suki biłgorajskiej pod opieką i kierownictwem pana Zbigniewa Butryna, założyciela Pracowni Instrumentów Ludowych w Janowie Lubelskim. Dlaczego mówię rekonstrukcja? Ponieważ jest to tajemniczy instrument związany z głównie Lubelszczyzną poprzez fakt, że nie ma żadnych źródeł w postaci materialnych źródeł, w postaci instrumentu gotowego, który moglibyśmy sobie obejrzeć i zobaczyć, jak on jest zbudowany i tak jak skrzypce są wykonywane seryjnie, to tutaj nie, nie można było tak zrobić. I istnieją um, źródła historyczne, są to tylko wzmianki um, z dzienników Jana Karłowicza, czy też ilustracji e, polskich malarzy, którzy um, poprzez swoje wszechstronne zainteresowania dokumentowali um, skład wystawy polskich instrumentów e, na wystawie w Warszawie, między innymi Wojciech Gerson i Tadeusz Dowgird, takie dokumentacyjne rysunki, jak mogła, jak wyglądała suka biłgorajska w tamtych, w tamtych czasach, kiedy jeszcze istniał instrument w sensie namacalnym. My niestety nie mieliśmy takiej możliwości, żeby, żeby zobaczyć ten, ten instrument, więc um, może powiem tak, że w Polsce Centralnej i na Lubelszczyźnie istniały dwa nurty rekonstrukcji suki biłgorajskiej. W Warszawie była to Ewa Dalik wespół z panią Marią Pomianowską i wspaniałym lutnikiem panem Andrzejem Kuczkowskim. Oni dokonali rekonstrukcji takiej profesjonalnej, czysto muzycznej, warsztatowej, wraz z rekonstrukcją też gry na tym, na tym instrumencie. Natomiast u nas, na Lubelszczyźnie, pan Zbigniew Butryn metodą prób i błędów i eksperymentów, dysponując no, jedynie reprodukcją znaczka pocztowego z serii Instrumenty Polskie, Zrekonstruował z powodzeniem ten instrument w latach dziewięćdziesiątych. I dlatego mówimy właśnie o, o rekonstrukcji w tym przypadku.
Dzień dobry, nazywam się Zbigniew Butryn z Janowa Lubelskiego i prezentuję Szkołę Suki Biłgorajskiej, która mieści się w Janowie. Między innymi tam jest i pracownia tych instrumentów. Jeśli chodzi o zagadnienie suki jako biłgorajskiej, według naszego nazewnictwa mówimy, że jest to suka kocucka, ponieważ pierwsze zapisy są dokonane przez pana Jana
Karłowicza.
Karłowicza, który ten instrument napotkał w miejscowości Kocudza, która jest koło Janowa Lubelskiego. Natomiast sam ten człon Biłgorajska jest dopiero późniejsza to nazwa po prostu przez naukowców, dlatego że ten jest instrument na takim mm, obszarze kulturowym w Lubelskim nazywa się Tarnogrodzko-Biłgorajski, do którego się to tyczy ziemi janowskiej. Sam instrument jest to instrumentem dłubanym, jest to chordofon dłubany, który składa się z jednego pieńka, dopiero tu od wewnątrz jest wydłubany, kryty deko górno i to jest podstrunica z charakterystyczną rozetą. W tym przypadku jest to instrument, który ja tutaj akurat buduję pięciostrunny, dlatego że jest wykorzystany jako skrzypce i altówka o menzurze altówkowej. Sama technika gry jest dość specyficzna, ponieważ instrument jest zawieszony na takim sznurku na lewym ramieniu. Gra się w pozycji siedzącej i technika jest tak zwana paznokciowa-kolanowa. To jest przełom połowa szesnastego wieku, gdzie wtedy w Polsce te instrumenty były najbardziej wykorzystywane.
Sam ten, jeszcze pozycja tego instrumentu jest tak zwana wertykalna, to znaczy się ten głos tych F-ów daje tak, jakby były to kolumny głośnikowe do człowieka bezpośrednio. Tam, gdzie się skierujemy, ten głos leci, nie tak jak w skrzypcach, że leci prosto do nieba. Głos wysublimowany jest to troszeczkę instrument bardziej prymitywny. Tak jak mówiłem, technika jest na kolanach, w pozycji siedzącej i skracanie strun następuje przez dotyk paznokcia. Tak to wygląda. To jeszcze tak specyficzne trzymanie tego smyka. Ten instrument w tej chwili jest wykorzystywany do, do gry takiej bardziej muzyki archaicznej, do wtórowania przy śpiewach, tak jak ballady, do kołysanek, no i do takiego, takiej gry popularnej jak typowe oberki, podróżniaki, poleczki o różnych odmianach, jak drygana, kulawka, poleczka, pykana i tak dalej.
Nasz projekt był swoistym laboratorium rekonstrukcji, bo skupiliśmy się nie tylko na fizycznym wymiarze, jak, jak ma wyglądać ten instrument i jak ma on być zbudowany, ale też na rekonstrukcji dźwięku. Ważne było dla nas, żeby wykorzystać materiały związane z regionem janowskim, czyli typowe gatunki drzew dla, dla tego miejsca, ale też techniki lutnicze, em, historyczne. I chcieliśmy uzyskać brzmienie wyjątkowe właśnie dla, dla tego regionu. Dlatego opowiedziałam wcześniej o tym, że mm, są dwie linie rekonstrukcji suki biłgorajskiej, właśnie ta muzyczna, profesjonalna pod kierownictwem pani Marii Pomianowskiej i rekonstrukcja z zachowaniem tradycji muzykanckich naszego regionu. Pan Zbigniew dysponuje repertuarem dziedziczonym, w zasadzie już zahaczającym o dziewiętnasty wiek i do wykonywania tego repertuaru ma też posłużyć ten instrument.
Melodia, która jest grana jako podróżniak, jako melodia do śpiewu, pochodzi od, od Zdziłowic.
W tej chwili prowadzimy naukę gry w szkole, nieformalnej szkole suki biłgorajskiej, młodzież i dzieci na instrumentach takich jak suka, skrzypce, bębenek biłgorajski, inaczej mówiąc sitkowy, jednostronny, basetla. Repertuar nasz jest bardzo blisko związany z Janowem Lubelskim, to znaczy się w okolic Janowa Lubelskiego. Nie zapożyczamy tego repertuaru, żeby był to sąsiednich województw, regionów, na przykład kieleckie, radomskie czy tam rzeszowskie, tylko to nasze, nazywamy to tak repertuar yy, ordynacki, dawnej ordynacji zamojskiej, dlatego że w pewnym okresie Janów był prężnym miasteczkiem ordynacji zamojskiej i miał tak zwany klucz janowski. To z okolic, no, powiedzmy trzydzieści kilometrów od Janowa w takim zakresie. Sięgamy tam i po biłgorajskie i jak mówiłem, że te melodie są brane bezpośrednio od mistrzów. Na przykład ja jestem uczniem Bronisława Dudki ze Źdźdłowic. Melodie są brane od pani Chmielowej, pana Fijałkowskiego, okolicznych znanych artystów, którzy już w tej chwili nie żyją lub są żyjący, jak na przykład mamy kontakt ze śpiewaczkami z Kocudzy. Oczywiście pani Janina Chmiel nam towarzyszy przy tym. Jest ten repertuar przekazywany bezpośrednio, mistrz i uczeń, także mogę powiedzieć, że jest prawie że jeden do jeden ten przekaz. Tak i nabywanie tych y, manier artystycznych tak zwanych, od, czy od śpiewaka, czy od tego muzykanta. Na, na dziesięcioro dzieci, które powiedzmy zaczęłyby, y, miały chęć do kontynuowania takiego grania, to te, załóżmy, że troje, czworo zostaje do końca, wytrzymuje, dlatego że w nich jest ten zapał. Te dzieci chcą to, że to po dziadku, że, że babcia śpiewała, no i jest to tolerowane w domu i dzięki temu możemy te dzieci, że tak powiem, Ekspediować gdzieś dalej poza Janów na jakieś estrady takie w kraju, na festiwale, gdzie mieliśmy jakieś tam sukcesy. Powiedzmy, że pierwszą nagrodę dzieci zdobyły w Kazimierzu nad Wisłą w konkursie Duży Mały, czy festiwal dla dzieci w Baranowie i takie jakieś mniejsze, powiedzmy, festiwale. I te dzieci promujemy, żeby miały obycie estradowe i po prostu pewnie będą dalej kontynuować, gdy doroślo pójdą na, na jakieś szkoły w tym kierunku. Sama nauka jest, jak to się mówi współcześnie, oldschoolowa. Że jest stary mistrz, dziadek, krzywy, garbaty, kulawy, obojętnie jaki, i przekazuje temu uczniowi beznutowo. Nie ma terminów muzycznych, że to jest cis, fis, jakieś tam amol i tak dalej, tylko mówi się pierwszy palec, mistrz i uczeń mają swój język, porozumiewają się. To jest między nimi taki kod. I dziecko po kilku próbach już wie, o co chodzi. Poza tym to właśnie, które przetrwa dalej i ma wybitny słuch od, od Boga muzyczny, nie potrzebuje tych nut, później intuicyjnie wybiera sobie dźwięki, już wie kiedy, gdzie, na który dźwięk ma trafić, jest to dużo łatwiejsze. Jest to taka nauka może przez tych fachowców wyśmiewana, ale właśnie tu takim tym wskaźnikiem właśnie jest to, które to dziecko ma ten dar po prostu muzyczny, słuchowy. I wtedy tu wychodzi. Jego można łatwiej później układać, jeśli już jakieś ma takie wstępne podstawy.
Ponieważ nie możemy się spotkać z Państwem na żywo, wystawa będzie prezentowana wyłącznie online od szesnastego lutego do dwunastego marca. Na wystawie będzie można zobaczyć efekty realizacji stypendium w Szkole Suki Biłgorajskiej w Szklarni, etap po, po etapie, jak powstawał instrument. I oprócz tego jeszcze będą mieli Państwo możliwość zobaczenia filmu W poszukiwaniu genius loci roztoczańskiego brzmienia, który jest takim dokumentem budowy instrumentu, ale też opowiada o niezwykłym miejscu, w którym się to wszystko odbywało, mianowicie Szkole Suki Biłgorajskiej w Szklarni. Film będzie dostępny przez tydzień, począwszy od wernisażu wystawy od szesnastego lutego do dwudziestego trzeciego lutego w formie linku poniżej. I proszę śledzić stronę, ponieważ materiały z wystawy, wszystkie zdjęcia, opisy będą dostępne również w formie prezentacji do obejrzenia w domowym zaciszu przed ekranem komputera. Zapraszam.
Wystawa to jest w zasadzie opowieść o, o przepięknym miejscu, o szkole suki biłgorajskiej w szklarni i na zdjęciach możecie Państwo zobaczyć jej, jej wnętrza, w którym zachował się niepowtarzalny um, roztoczański klimat. To jest wioska śródleśna. E, znajduje się tam mini kolekcja instrumentów um, wykonanych przez pana Zbigniewa bądź też restaurowanych. E, I układ wystawy wygląda w ten sposób, że począwszy od, od drzwi możecie Państwo zapoznać się z historią tego projektu, poczytać więcej o stypendium, a także o, o twórcach związanych z tą wystawą, czyli panie Zbigniewie Butrynie, no i mnie. Jest też fragment poświęcony historii suki biłgorajskiej. Tak jak powiedziałam wcześniej, są tutaj fragmenty informacji historycznych, na podstawie których została wykonana ta rekonstrukcja, ale także charakterystyka tego instrumentu, paznok- opis paznokciowej techniki gry i charakterystyki brzmienia. Plansze są rozmieszczone w porządku chronologicznym, więc macie Państwo okazję wybrać się na taki spacer ze mną po, po, po szklarni. Dzień po dniu, spotkanie po spotkaniu są zaprezentowane kolejne etapy powstawania instrumentu.
Pierwszą planszą są narodziny suki i opowieść o, o szkole suki w, w szklarni, ale też opis okoliczności i, i otoczenia, które jest moim zdaniem bardzo ważne, ponieważ pan Zbigniew też wielokrotnie to podkreśla, że na charakter spe- specyficznego brzmienia suki wpływa to miejsce, czyli ten duch, duch miejsca, genius loci, o którym próbujemy Państwu opowiedzieć na tej, na tej wystawie. W niedalekim pobliżu od szkoły znajduje się Janowski Park Krajobrazowy i ostoja konika biłgorajskiego, w której przez lata pracował pan Zbigniew i zaklinał konie, grając na, na suce. Na pierwszej planszy jest też widoczne zdjęcie z, z pierwszego dnia, kiedy niesiemy materiały, z których powstanie nasz, nasz instrument. I są to wyselekcjonowane dechy z regionu janowskiego, bo to też było dla nas ważne, żeby wszystko było właśnie z tego miejsca, i narzędzia, i technika, i brzmienie, i repertuar.
Na wystawie prezentujemy też warsztat lutniczy i wykonany podczas realizacji stypendium instrument. W gablocie znajdują się oryginalne szablony do wykonywania suk biłgorajskich, ponieważ proces rekonstrukcji ciągle trwa i pan Zbigniew Butryn ciągle nanosi jakieś poprawki i, i ulepszenia, jeśli chodzi o menzurę, szerokość talii, położenie efów. W lewym górnym rogu znajduje się metalowy szablon do wycinania efów. Pod suką biłgorajską są tak zwane wizytówki instrumentu, ponieważ każdy lutnik, rzemieślnik albo opis, odpisuje odręcznie instrument w środku z datą wykonania i miejscem wykonania, albo tak jak pan Butryn to robi, stosuje taką wklejkę, wizytówkę z rokiem powstania i logo Szkoły Suki Biłgorajskiej. Um, idąc bardziej w prawo, um, możemy zobaczyć um, tradycyjne, historyczne już, <laughs> ponieważ wychodzą powoli z użycia, e, narzędzia lutnicze, um, przy użyciu których została zbudowana ta suka. Um, między innymi dłuta, raszpel, cyklina, um, przepiękny sznureczek przędziony w wrzecionie, czy też hebel.
Oprócz tego, że uczymy grać, Śpiewać powiedzmy może mniej, ale szczególnie to, to chodzi o granie na tych instrumentach. Jeszcze jest przy szkole pracownia instrumentów, więc mówię, jak chcesz uczyć się grać, zrób sobie instrument i dopiero będziesz grać. Wtedy będzie ten duch w tym uczniu, że zbudował sobie, wie ile to pracy nad tym jest i będzie ten instrument szanowany i z satysfakcją taką jest później yy, ta gra wychodzi, że sam sobie zbudowałem i tak dalej. Dość nietypowy instrument. Oprócz instrumentu, które budowaliśmy tu z panią Anią, to buduję instrumenty trochę większe, jak na przykład ten altówkowy, altówkowo-skrzypcowy, pięciostrunny, można sześciostrunny zrobić. Buduję basy typu dłubanego, systemem dawniej jak to się dłubało, bębenki, jakieś odmiany, powiedzmy jakichś takich prymitywnych skrzypiec, jak oktawki biłgorajskie, które się jedyne zachowały w tej chwili w Muzeum Etnograficznym w Warszawie. No i jak ktoś się zgłosi, coś się tam naprawi.
Dopełnieniem wystawy są rozety. Przeskalowane rozety. Rozeta znajduje się również w instrumencie jako nawiązanie właśnie do um, tradycji um, wschodnioeuropejskiej, ponieważ tak pan Zbigniew Butryn uważa, że element ten dekoracyjny został zapożyczony właśnie z tych kultur, ponieważ um, pojawia się też e, oprócz faktu tego, że jest, znajduje się w instrumencie, jest wykorzystany jako element zdobniczy, to w regionie Lubelszczyzny możemy też spotkać go na przykład w Godziszowie, w Zamościu, w Kocudzy. Pan Zbigniew zawsze, kiedy występuje na, na scenie, ma do swojego instrumentu załączony czerwony pompon, który jest na uroki i ma odwrócić uwagę um, słuchających od grającego. I też przynieść szczęście, jest takim talizmanem, który mu towarzyszy podczas gry. Na wystawie też mamy pompony, tylko one są już ujęte w takiej wersji kolorystycznej, pasującej do kompozycji wystawy.